Co słychać nowego? Ciekawe, jak odbudują teraz naszą Polskę.
Przepraszam, a co w miłości, drogi panie?
Nie widziałam cię już od miesiąca. I nic. Jestem może bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca, lecz widać, można żyć bez powietrza.
Okrucieństwo natury, ten zarzut surowy, lecz słuszny, choć go serce z rozpaczą odgania, ten błąd wieczny, tyrański, wyrodnej urody niepokoi mnie nocą, aż się gwiazdy mącą, zmieniają w konstelacjach znaki zapytania. I nie cieszy mnie więcej róża, winogrono, rzewna zieleń majowa czy jesienne złoto. Smutna jestem, jak córka, której dowiedziono, że jej matka, rodzona, kochana gorąco, jest czarnym charakterem, okrutną istotą.
Na srebrnym balkonie pękatym, w smudze lipowych olejków, milczymy. W skrzynkach drżą kwiaty, powój dźwiga noc w pobladłym lejku. Twoje usta są teraz mocne i blade jak usta księży. Oczy masz srebrne i nocne, a włosy przygładzone przez księżyc. Księżyc ma kołnierz z tęczy, wszystko jest maskaradą, jak pajac przede mną klęczysz, teraz maskę nakładasz bladą. Czy ci wierzyć? Z chmur kapią blaski, niebo jest jak puch perlicy, a cień twój długi i płaski zaczepia kobiety w ulicy.
Do widzenia.
Patrzę z ziemi ku tobie, leżąc w polnym rowie, rozłożywszy ramiona wśród szałwi i mięty, gdy zgrzytającym wieńcem owijasz mi głowę. Lotniku, ty przez niebo porwany, mój święty, jak fars, sam z orłami w niebieskiej pustyni, możesz mi stamtąd wrócić groźny i zmieniony, nadlecieć niespodzianie z niewiadomej strony i nakryć mnie skrzydłami, nie wiedząc, co czynisz.
Jak malutka się
Bardzo dobrze. Choroba się zdrowiutko, bez żadnych problemów.
Jak panie Arkadiuszu interesy?
Bardzo dobrze się mają, dziękuję.
Kamienica? W porządku.
Jakoś utrzymuję.
Dobrze, bardzo.
Chociaż jest ciężko.
Trudno serca okłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty.
One rozmawiają.
Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już miłość daje znaki, że się w życiu stało coś. Pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk. To się wplata w sen, złoty sen. I tylko oczy zamglone pokaż, wtedy na pewno już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. I tylko oczy zamglone pokaż, wtedy już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten.
Bosko śmieszna miłości. Potworze, kaleko. Skrzydła rwą cię ku górze. Piersią dążysz za niemi. Zapatrzona wysoko, daleko. Lecz twoje ciężkie biodra i twoje stopy kurze trzymają cię przy ziemi. I niebu się nie oddasz. I ziemia cię nie zmoże. Smutnooki, słodkousty, potworze.
Miłość ci wszystko wybaczy. Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni się w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćby się przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła, miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość to ja.
Gdy pokochasz tak samo jak ja, tak tkliwie, żarliwie, tak wiesz, do ostatka, do szału, do dna, to zdradzaj mnie wtedy i grzesz, bo miłość ci wszystko wybaczy.
Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
12 braci, wierząc w sny, zbadało mur od marzeń strony, a poza murem płakał głos, dziewczęcy głos zaprzepaszczony. I pokochali głosu dźwięk i chętny domysł o dziewczynie. I zgadywali kształty ust po tym, jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej łka, więc jest. I nic innego nie mówili. I przeżegnali cały świat, i świat zadumał się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoń i jęli w mur tłuc z łoskotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur, 12. brat do 11 innych rzecze. Ale daremny był ich trud, daremny ramion sprzęg i usił. Oddali ciała swe na strwon owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczą kości, próchnieją dłonie i twarze bledną. I wszyscy w jednym zmarli dniu i noc wieczystą mieli jedną. Lecz cienie zmarłych, Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni. I tylko inny płynie czas, i tylko młot inaczej dzwoni. I dzwoni w przód, i dzwoni w spak, i wzwyż za każdym grzmi nawrotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest cieniem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur, 12. cień do 11 innych rzecze. Lecz cieniom zabrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera. I powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera. I nigdy dość, i nigdy tak, jak tego pragnie ów co kona. I znikła treść, i zniknął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, nie poddały się żałobie. I same przez się biły w mur, huczały spiżem same w sobie. Huczały w mrok, huczały w blask i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czem bywa młot, gdy nie jest młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur, 12. młot do 11 innych rzecze.
I runął mur tysiącem ech, wstrząsając wzgórza i doliny. Lecz poza murem nic i nic, ni żywej duszy, ni dziewczyny. Niczyich oczu ani ust i niczyjego losu, bo to był głos i tylko głos i nic innego nie było oprócz głosu. Nic tylko płacz, żal i mrok, i niewiadomość i zatrata. Takiż to świat, niedobry świat, czemuż innego nie ma świata? Wobec kłamliwych jawnie snów i zmarniałych w miłości ludów. Potężne młoty legły w rząd na znak spełnionych godnie trudów. I była zgroza nagłych cisz, i była próżnia w całym niebem. A ty z tej próżni czemu drwisz, kiedy ta próżnia nie drwi z ciebie?
Te liście kanarkowe, dźwięczące wróblim głosem, ten szumny tlen w parowie, te pola iskrowłose. Kiedy śliwek jedwabie lśnią w lazurze i czerni, to twój złoty październik, twoi jubileusz wabi. Masz oto sznur dereni na szyję twoją kurzą, rwij wino, co się mieni fioletami i różą. Idź za przykładem kota, który czeka na wieczność i w kałuży ze złota bierze kąpiel słoneczną. Śmiej się, kaszląc zgarbiona, rzuć małoduszne troski, otwórz śmierci ramiona, złym jest żartem, lecz boskim. Kwitną astry i dalie, choć przekwitną, nie zginą. Dzień twój wróci z oddali, śmierciotrwała bylino. I choć szkielet twój chrzęści, jak kosz stary pogięty, jeszcze zażyjesz szczęścia, jak dziś pastylek zmięty. Jeszcze będziesz urocza i płomieniem owiana, nieszkodliwym, a mocnym jak purpura różana. Przypomnij sobie wiersz ten, kiedy doczekasz świtu, gdy słońce złotą wędką wyłowi cię z niebytu.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćby się przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.